Połączmy jeszcze Redmagic 9 Pro z telewizorem. I teraz tak, ja wybrałam sobie gierkę Asphalt 9 i uruchamiamy sobie opcję przerzucania na telewizor. I następnie mamy dwie opcje: skanowania bądź szukania urządzenia. W przypadku skanowania potrzebujemy odpowiednią aplikację i to dotyczy bardziej komputerów. My wybieramy szukaj urządzenie i w tym momencie pojawią nam się telewizory. Mój wybieram z listy i łączymy następnie obraz. O, i teraz widać, jak mamy obraz na telewizorze, a nasz telefon stał się płytką sterującą. Coś jak Ready for na przykład w Motorola. I teraz możemy już rozpocząć grę. Wybieramy, uruchamiamy gierkę i lecimy dalej. Generalnie sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda w ustawieniach kontrolera. I tutaj mamy klawiaturkę do wyboru. Ja sobie wcześniej podłączyłam klawiaturę Logitecha, więc teraz ją wykorzystamy do grania. I generalnie uruchamiamy gierkę ze sterowaniem na klawiaturze. Nie mamy tutaj innego wyboru. Będziemy musieli sterować sobie klawiaturką i możemy rozpocząć grę.
No i co? Ruszamy. No muszę przyznać, że wygląda to świetnie. Iu. I koniec.